Dobry, nizioł. Wjechało w niego auto. Kanapka, masło,
O! Jeździsz na rowerze czy nie?
ser, szynka. Pamiętam, jak wróciłem pierwszy mecz, kiełki słonecznika, majonez. Widzimy się zaraz.
Siemano, z tej strony Grabo.
Z tej strony Kuba Nizioł i zapraszamy na dzień meczowy ze Stalą Ostrów.
Kolejny dzień meczowy, tym razem leci Jakub Nizioł. No właśnie, dzień meczowy, dzisiaj Stal Ostrów. Jest godzina piętnasta, mecz jest o siedemnastej trzydzieści i zazwyczaj w takie dni meczowe, <clears throat> czy masz jakąś taką rutynę, że załóżmy wstajesz rano, robisz tam jakąś jogę, coś takiego, czy nic totalnie?
Mm, wszystko zależy, teraz akurat nam się trener zmienił, więc y, nie mieliśmy treningu rano rzutowego, bo tam w jego zasadach przed osiemnastą nie chodzimy w ogóle na halę, natomiast jak nie ma rzutówki, to wstaję rano, kawa, śniadanie, y, spacer.
Okej. Czyli generalnie jako tako macie na przykład taki trening rzutowy, coś takiego było.
No, dziesiąta gdzieś mniej więcej, ale tak, z reguły zawsze coś takiego jest, to wiadomo, że zależy wszystko od trenera, ale w tym wypadku y, trener nie, chodź.
Okej. Mhm. <laughs> Właśnie kota, kota nabyłeś, widzę.
Chcesz być w kamerze, co? Tak, tak, tak.
<laughs> Miałeś wcześniej zwierzęta, czy nie?
Nie, nie, nie. Pierwszy raz wzięliśmy sobie we Francji właśnie ze schroniska i jesteśmy mega bardzo zadowoleni.
O, spoko, fajnie.
No, no, no.
Ile zacząłeś śpisz?
Staram się koło ośmiu dziewięciu godzin przed meczem.
Okej, okej.
No.
To jak wstajesz, to nie masz czegoś takiego, że nie wiem, budzisz się i co pierwsze robisz? Bierzesz telefon, bo w sumie w większości niestety tak, tak to jest, że wiemy, że mówi się, że nie, ale to bierzemy od razu ten telefon.
No to nie, nie. Mówimy, że tak, no nie będę tutaj kłamał.
Tak.
Pierwsze co to na pewno telefon, gdzieś tam sprawdzić, co się dzieje.
Aha.
Drugie co to podwójne espresso i wtedy można zacząć dzień.
Okej.
No.
Dobra, i co, co leci na śniadanie? Zazwyczaj kiedy jest śniadanie? Po wstaniu, tak?
Śniadanie od razu po wstaniu, no bo z reguły jak wstaję godzinę przed tam gdzieś tym treningiem, który jest, no to nie potrafię wyjść na pusty żołądek i potem, tak jak no dzisiaj jest specyficznie, bo pierwszy raz w sumie w tym sezonie nie będę miał rzutówki przed, nie mieliśmy już de facto rzutówki przed meczem, no to gdzieś tam zawsze ten spacer czterdzieści czterdzieści pięć minut próbuję zaliczyć, żeby zastąpić to, to rzucanie jakąś inną aktywnością.
Okej. Mhm. Mhm. Okej, ale wolisz właśnie te mecze takie, jak są stosunkowo wcześniej, czy raczej te wieczorne, późniejsze takie?
Wiem, że dla kibiców te mecze o dwudziestej są trochę lepsze, natomiast dla zawodników wydaje mi się, że ta taka godzina siedemnasta trzydzieści jest najbardziej optymalna. Od jakiegoś czasu zmieniłem trochę rutynę, bo miałem tak, że gdzieś tam byłem młodszy, nie robiłem ani po meczu nic, a następny dzień nic, jeśli nie było tego w planie, a zacząłem gdzieś tam te dwadzieścia trzydzieści minut na kolejny poranek poświęcać gdzieś tam na swoje ciało, bo już dwadzieścia osiem lat na karku to już nie jest to, że wstawałem, budziłem się i robiłem wsady, tylko teraz trzeba to ciało gdzieś tam trochę bardziej dbać, więc tak, tak, znaczy wszystko, wszystko, biodra, kolana, <laughs> nogi, plecy, więc gdzieś tam za każdym razem jest coś i to jest takie, taka jedna z tych rzeczy, o które zacząłem, zacząłem bardziej zwracać uwagę, bo jak gdzieś tam byłem młodszy, to z tych wszystkich starszych zawodników się śmiałem, że przychodzili, robili, a teraz sam, <laughs> tak, a tak, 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 a teraz sam zacząłem doceniać właśnie y, gdzieś tam tą pracę dodatkową.
Mhm. Okej. Mhm. Ale odczuwasz właśnie, że już w tym wieku. Co, co ci, a co ci najbardziej dokucza? Tak? Mhm. Tak, rozciągali się, a teraz to, no, no, no. Ale dużo wcześniej, na przykład jak wchodziłeś na halę, to nie rozgrzewałeś się, tak? Czy...
Nie, w ogóle.
Okej.
To można, może można tutaj kłamać, można się oszukiwać, natomiast ja potrafiłem wejść na halę i po trzech minutach windmilla robić, nie?
Okej.
<laughs> Więc niestety teraz już to tak nie działa, nie?
<laughs> No to kiedy już dorosłeś, tak, jako sportowiec, że wiedziałeś, że bez rozgrzewki to no, można sobie krzywdę zrobić i, i tak dalej, i tak dalej.
No tak dwa lata temu, trzy lata temu, jak zacząłem grać w Śląsku i jeździliśmy na te mecze eurocupowe i tak z dnia na dzień czułem, że to moje ciało już coraz bardziej nie domaga i zacząłem właśnie wtedy bardziej o to dbać.
Okej. Mhm. Poza treningami w klubie, poza treningami takimi, y, no właśnie klubowymi, ty na co dzień, jak masz jakieś wolne, to robisz coś dodatkowo od strony załóżmy czy treningowej, y, czy jakiejś takiej, nie wiem, mentalnej i tak dalej, i tak dalej, czy nie?
Staram się gdzieś tam właśnie robić to, co, co tam w klubie nam narzucają, czyli tam te dodatkowe odnowy, dodatkowe siłownie, natomiast gdzieś tam dla siebie yy, zauważyłem, że dla mnie bardzo ważne jest to odcięcie się gdzieś tam od koszykówki, czyli pójście na spacer, zrobienie czegoś w ogóle niezwiązanego z dyscypliną.
Mhm. Tak.
Uważam, że posiadanie drugiej pasji albo całkowite odcinanie się od koszykówki na jeden, półtora dnia yy, nie zabiera Ci jakby sto procent, które i tak dajesz na co dzień. Wręcz przeciwnie, uważam, że to jest potrzebne. Dla ciała mniej, dużo bardziej dla głowy.
Mhm. Tak.
I od kiedy zacząłem gdzieś tam rozróżniać ten czas między koszykówką i życiem prywatnym, zauważyłem, że jest o wiele łatwiej mi opanować emocje i skupić się na tym czasie, który poświęcam koszykówce, niż jak żyłem tym gdzieś tam powiedzmy dwadzieścia cztery na siedem przez trzysta sześćdziesiąt pięć dni.
Mhm. Tak. A co lubisz robić w wolnym czasie? Jak masz właśnie, wtedy się odcinasz, wiesz, że to jest takie, nie myślisz o koszykówce, nie grasz, nie trenujesz. Co wtedy lubisz robić?
To będzie brzmiało bardzo basicowo, ale PlayStation, <laughs> PlayStation wygrywa.
Dobra. Okej.
Gdzieś tam moja dziewczyna często mnie na jakieś spacery wyciąga, więc takie rzeczy.
Okej.
Teraz ostatnio wkręciłem się trochę w granie w golfa, więc będziemy jechać gdzieś tam sprzęt sportowy kupić, żeby w wakacje było co robić.
O! Dwa razy w życiu grałem i w sumie, pomimo tego, że wydaje się to proste, to technicznie golf jest tak trudny, że masakra. To całe wyciągnięcie ręki, to wszystko to naprawdę mega trudne.
Ja uważam, że jeden z najtrudniejszych sportów na świecie, jeśli nie najtrudniejszy.
No. No, to jest ciekawe. Właśnie w sumie miałem zapytać, drugi taki, gdyby nie koszykówka, to jaki, jaki inny sport?
Tenis, tenis.
Tenis.
Mhm.
Okej.
Kiedyś yy, w tenisa Miałem bardzo dobre wyniki, że tak nieskromnie powiem, natomiast gdzieś tam potem mój tata przestał grać w jednym mieście, przeprowadziliśmy się do innego i ten tenis gdzieś tam zanik-, zaniknął w moim życiu.
Mhm.
Natomiast gdzieś tam zawsze każde wakacje, każda dłuższa przerwa staram się przypomnieć sobie, czy, czy jeszcze dalej potrafię chociaż trochę w tenisa pograć.
Okej. A pamiętasz, w jakim wieku tak wiedziałeś, że to granie w kosza to może stać się takim twoim życiem, jakby twoją taką pasją, pracą i wszystkim? No bo często jest tak, że, że wiecie, możemy trenować, możemy grać sobie w tenisa, możemy grać w różne rzeczy, ale z biegiem czasu dochodzimy do takiego wieku, że kurde, no dobra, coś trzeba na poważnie w życiu robić, z czegoś trzeba zarabiać pieniądze i coś trzeba mm, mieć taką, że, że tak powiem, główną pracę.
Mm.
To kiedy zrozumiałeś to, że to może, że ta koszykówka faktycznie może stać się takim twoim takim życiem?
Tego, to jest dobre pytanie, bo tego chyba do końca nigdy jeszcze w sumie nie zrozumiałem, bo gdzieś tam ta tranzycja była dla mnie bardzo płynna. Tą koszykówkę zacząłem tak naprawdę na poważnie brać chyba przed tym, co rozmawialiśmy kiedyś, przed tym wyjazdem do Stanów i wtedy jak już tak wiedziałem, że muszę poświęcić swoje życie na sto procent jednej rzeczy, to właśnie był ten wyjazd do Stanów, no i od tamtego czasu gdzieś wiedziałem, że ta koszykówka przy moim życiu zawsze będzie w jakiejś formie, no ale w tamtym czasie nie wiedziałem, że dojdziemy do tego, gdzie jesteśmy teraz, czyli gdzieś tam ten profesjonalny poziom i bo dużo ludzi też po koledżu po prostu kończy ze sportem i zaczyna normalną pracę.
Mhm. Mhm. Dzisiaj żyję tutaj we Wrocławiu, w Polsce ogólnie, w każdym mieście w Polsce, jak sobie podróżujesz, zwiedzasz, jeździsz. A jak, jak się przeprowadziłeś tam? Pod względem ludzi, pod względem wszystkiego, podatków, jedzenia, życia po prostu.
Mhm. No tak, ta Francja to była taka naprawdę świetna przygoda, bo pojechaliśmy tam na, naprawdę z doskoku, tutaj kontrakt już był praktycznie we Wrocławiu dogadany, ta Francja się pojawiła i zdecydowaliśmy, że to jest odpowiedni krok na tamten moment.
Mhm.
Nie wiedziałem, jak to się potoczy, jednak bardzo fajna miejscowość nam się trafiła, to La Rochelle, to takie portowe miasto dla bogatych, starszych emeryturów, Francuzów na emeryturze, więc multum restauracji, multum miejsc, do których można pójść, ludzie żyli koszykówką, żyli też rugby, bo w tym mieście, tak, w tym mieście, w którym my byliśmy, klub rugby to Stade Rochelais, to było, można by to było porównać trochę do euroligowego Monaco, taki jeden z najlepszych klubów w Europie, więc y, wszystkie hale, wszystkie siłownie, z których my korzystaliśmy, to było jakby ich.
Emerytów. <laughs> No. O, o proszę. O kurczę. Mhm.
No i to naprawdę gdzieś tam robiło wrażenie, bo no nie widziałem wcześniej gdzieś w, w Polsce takich y, takich obiektów sportowych. Natomiast z aspektu sportowego no nie do końca gdzieś tam e, ja przede wszystkim byłem zadowolony. E, Wszystko fajnie teraz zazębiło, bardzo się cieszę, że wróciliśmy do Wrocławia, bo no tutaj jestem z Wrocławia, czuję się tu jak ryba w wodzie. E, Wiem, gdzie wchodzę, nawet jak wszedłem do szatni, to nie czułem żadnej, żadnej presji, żadnej tremy e, i to było takie coś, że wiedziałem, że jestem u siebie.
Dobrze, bo wydaje mi się, że w życiu trzeba jednak próbować i z biegiem czasu podejmiesz jakieś decyzje, czy będą dobre, czy będą złe. Lepiej, wydaje mi się, że lepiej podjąć złą decyzję yy, i potem, yy, i, niż, yy, niż w ogóle jej nie podjąć i potem żałować, że się jej nie podjęło, nie? Więc czasem warto próbować, myśleć coś, nie?
Właśnie ja mam, ja mam trochę w życiu tak, że nie, nie żałuję dużo rzeczy. Jak podjąłem jakąś decyzję, to godzę się z konsekwencjami, z którą ona przyszła i jakby to, czy we Francji się udało, nie udało, to biorę na siebie.
Bardzo dobrze, tak, tak. W sensie najgorzej żałować, że się właśnie czegoś nie spróbowało i myśleć, że kurde, a gdybym wtedy podjął taką decyzję, co by się stało?
Ja podjąłem... Tak, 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 tak.
I to jest takie...
To był, to był właśnie największy argument za tym, że tam pojechaliśmy, bo ja wiedziałem, że jak zostanę w Polsce i nie pojadę tam i nie spróbuję, to będę siedział w szatni i mówił, a co by było, gdybym tam jednak pojechał.
Mhm. I myślał, tak, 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 dokładnie.
A teraz pojechałem, nie udało się z powodów
No, życiowo, po prostu life.
życiowych, nie udało się, nie udało się, ale wiem, że, że spróbowałem i...
Ale wracając jeszcze tak pod względem takiego życia, typowa taka Francja.
Mhm.
Podobało Ci się to pod względem kultury wszystkiego, czy nie? Bo ja na przykład osobiście, jak jeżdżę do Francji, to nie, w ogóle, <laughs> w ogóle nie te klimaty.
E... No, dla mnie, ja jestem przyzwyczajony do takiego szybszego trochę życia, a w tym mieście akurat, w którym byliśmy, to wszystko toczyło się tak powoli.
Okej.
Ludzie chodzili tak sobie tu na spacery, jak się poszło do restauracji, to na kartę czekało się piętnaście dwadzieścia minut, a ja jestem przyzwyczajony, że piętnaście dwadzieścia minut to już wychodzę, więc yy, coś innego po prostu, coś innego.
No, no, no. <laughs> Od razu, no. No, no, no.
Yy, bardzo byłem zaskoczony tym, że yy, na hali, na, na jakiejkolwiek hali nie graliśmy, zawsze był full kibiców, niezależnie czy hala miała dwa tysiące, czy pięć tysięcy, czy sześć tysięcy, zawsze był full.
Okej.
I też w miejscowości, w której ja grałem, zaskoczyło mnie to, że pomimo, że do momentu, do którego ja wyjechałem, mieliśmy tylko trzy zwycięstwa, po każdym meczu ludzie bili nam brawo i mówili, że nic się nie stało, w kolejnym meczu będzie lepiej.
Mhm.
Jakby y, nie doświadczyłem takiego y, hejtu, jaki często w, w Polsce można, można doświadczyć.
Mhm. Jeszcze mam y, jedną rzecz, bo w sumie ostatnio widziałem, kurde, nie wiem, z dwa dni temu, y, jak właśnie Śląsk Wrocław wstawił na, wstawił na Facebooka twoją koszulkę, którą kiedyś wcześniej miałeś.
E, Nizioł.
No.
No to ja dzisiaj musiałem dopasować Dunk It. <laughs> Leci piłeczka, proszę bardzo.
Co to? To dla mnie?
No a jak? Oczywiście.
Uuu. To będzie trzeba ją...
<laughs> Więc w meczu, w meczu musisz przetestować.
A to musisz mi... Musisz mi podpisać i sobie zrobię w tym, bo ja zbieram takie rzeczy generalnie, więc bardzo mi miło.
No spoko, spoko, spoko. W, w meczu, w meczu musisz.
Dzięki. To ja koszulkę, bo koszulki już na mnie czekają, myślę, na hali stulecia, więc zrobimy szybką podmiankę.
O, to dziękuję bardzo.
Super.
Miałem pytać o buty.
No.
Jak z butami? Jesteś jakimś kolekcjonerem, coś? Bo tu widzę jedyneczki.
A, przestałem się tym tak bawić na co dzień, ale gdzieś tam jeszcze jakieś buty mi zostały.
Ale był. Co na śniadanie jesz?
Na śniadanie?
No.
Zawsze to samo w dniu meczowym.
Okej, czyli?
Kanapka, masło, ser, szynka, kiełki słonecznika, majonez i złożona.
O. Tylko kanapka jedna?
Dwie.
Ale jakieś jajka, coś?
Nie.
Kurde, serio?
Zawsze to samo w dniu meczowym. I na obiad y, łosoś z białym ryżem i nic więcej.
Damn, to w sumie mało tych kalorii jesz. Właśnie wolisz...
No, w dniu meczu nie lubię.
No właśnie wolisz tak być takim świeżym, czy takim obciążonym?
No. Tak, tak.
Okej.
Nie lubię, nie lubię jeść dużo w dniu meczu. To jest jedna z najważniejszych rzeczy w dniu meczowym.
Muzyka.
Tak, tak.
Okej. Ile mamy na halę?
dwadzieścia pięć minut?
Jeździsz na rowerze, czy nie?
Yy, całe wakacje.
Tak?
Naprawdę.
Kurde, nie.
Uwielbiam jeździć na rowerze. Jak nie muszę jechać nigdzie autem poza sezonem, to, to biorę rower i jadę rowerem.
W sumie w mieście też, w większym mieście też jest inaczej, bo jednak jak masz rower, jak masz yy, komunikację miejską, wszędzie tramwaje, wszystko jest, to też czasem szybciej dojedziesz, dojdziesz z buta, czy gdzieś dojedziesz, niż kurde jadąc autem, nie?
Tak, też sprawa roweru jest taka, o właśnie, to jest jeden z tych minusów tutaj mieszkania, że jest przejazd kolejowy. Yy, sprawa roweru jest taka, że w tym roku we Francji, jak już ten klub gdzieś tam pozwolił mi odejść, yy, to niektórzy Francuzi tam w klubie jeździli rowerem i nie, i gościa na mojej pozycji, który miał być gdzieś tam główną trójką po moim odejściu, yy, trzy czy cztery dni przed dogadanym rozwiązaniem kontraktu wjechało w niego auto, jak jechał na rowerze i musiał gdzieś tam operację barku przejść, więc ja się staram w trakcie sezonu rowerem nie jeździć.
Mhm. Zabrali ci rower. <laughs> No. No. O Jezus. O, shit. Kurde, no to jest... Okej, nie jeździ trenerem, nie jeździ rowerem, bo boi się, <laughs> boi się o kontuzję. No. A na przykład jak jedziesz sobie, załóżmy w zimę, jedziesz na narty gdzieś na coś, czy nie?
Nie, nie, nie. Ja w ogóle unikam sytuacji, w których wiem, że moje kolana mogą nie wytrzymać.
Właśnie chciałem, chciałem o to zapytać.
Wszystkiego. To
Chciałem, chciałem o to zapytać właśnie, czy jesteś taki, że jedziesz na narty i nie boisz się spróbować, czy właśnie myślisz o tym, że dobra, tego nie próbuję, tego nie zrobię, bo mogę sobie coś zrobić i nie będę grał, nie?
tak, tak. Dokładnie tak. Unikam y, każdego ryzyka, którego mogę uniknąć.
To ja mam podobnie w sumie.
Chociaż wiele lat temu raz na nartach spróbowałem się przejechać i nie, <laughs> no to wydaje się łatwe, ale jest masakra.
Okej, <laughs> okej. Ja, ja nigdy nie próbowałem i dopóki y, gram w koszykówkę, to nie zamierzam.
Mhm. Właśnie, czego słuchasz? O.
A, amerykańskiego rapu, amerykański rap, amerykański rap.
Kizo, Kizo Young Man. <laughs> Okej.
Przed meczami tylko i wyłącznie. Czasami gdzieś tam wplotę w normalnym dniu jakiś polski, ale większość wszystko amerykański.
Okej. Ale jak jedziesz na, jak jedziesz właśnie na mecz, to raczej z łubu dubu tak głośno, czy raczej tak na maks?
Tak, na, aż głośniki trzeszczą, bo tutaj nie, nie domagają niestety, ale jest tak, że czasami słów nie słychać, tylko bas gdzieś tam aż po drzwiach yy, daje.
<laughs> No, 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 no. To dzisiaj, dzisiaj trochę, dzisiaj trochę inaczej.
Więc dzisiaj tak, dzisiaj na spokojnie.
Pod koniec wyłączę nagrywanie, to łupniesz. <laughs> Czekaj. Dogramy właśnie sobie, bo fajnie sobie wstawić zdjęcie, że jesteś gdzieś w Dubaju, czy jesteś gdzieś w Tajlandii. Tylko to wiesz, to wygląda czasem tak, że e, jedziesz, jesteś dzień wcześniej, załóżmy o piętnastej wylądujesz, jedziesz do hotelu, ogarniasz ciało, zjesz coś, śpisz, dzień kolejny, wiesz, że na przykład o piętnastej czy o siedemnastej masz zawody, czy jakiś performance, przygotujesz się do tego, dzień kolejny powrót na przykład szósta rano, nie? Czasem tak jest i, <laughs> i jest tak, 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 tak.
Dokładnie tak. Samolot się spóźni, pociąg nie dojedzie.
No. Pa- parę razy miałem tak, że byłem więcej łącznie w całej podróży niż w ogóle tam na miejscu, nie?
To są, to są, to są te rzeczy gdzieś tam poza scenami, których ludzie nie widzą, a nie zdają sobie sprawy, jak bardzo ważny jest właśnie wypoczynek w życiu sportowca.
Tak.
A wszystkie podróże, wyjazdy, to, to bardzo, bardzo obciąża ciało, tak.
To jest męczące. No tak samo wy na przykład stąd musicie gdzieś, nie wiem, śmigać do, załóżmy do Szczecina, nie? No to kawałek też jest. Jednak siedzisz w tym busie, jednak musisz, kurde...
Jeszcze powiedzmy, że ten Wrocław gdzieś tam nie jest taki najgorszy, bo wszędzie pięć sześć godzin i jesteś, natomiast jak niektórzy kiedyś była drużyna w Krośnie, to jedź ze Szczecina do Krosna.
No. Tak, tak, tak. No, no, to masakra.
Chociaż de facto może znowu będzie, kto to wie, jak tam play-offy w pierwszej lidze się potoczą.
No. No właśnie, tak samo sobie mogą ludzie powiedzieć, że a, byłeś we Francji, to fajnie, super. Ale tylko wiesz, no codzienne treningi, mecze, wszystko to jednak, kurde... Życie sportowca to nie jest jednak takie życie mm, przeciętnej osoby, która gdzieś idzie do pracy i załóżmy od tej godziny piętnastej czy szesnastej jak wróci, czy tam siedemnastej, to ma wolne i może odciąć się od wszystkiego, nie?
No tak.
Jednak to jest dwa cztery na dobę, nie?
Yy, Francja Francją, natomiast też wiele osób nie zdaje sobie z tego sprawy, że jeśli nie masz gdzieś tam żony, dziewczyny, partnera, partnerki, to yy, jesteś tam sam.
Tak, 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 tak.
Wiadomo, że to jest jedna bardzo fajna rzecz, którą zauważyłem w, po pobycie we Francji. Przestałem się dziwić, dlaczego obcokrajowcy, którzy przyjeżdżają do polskiej ligi, dlaczego jak coś im nie pasuje, to od razu wyjeżdżają. Naprawdę zacząłem to rozumieć.
Mhm.
Jedziesz do innego kraju, do innej kultury, do ludzi, których w ogóle nie znasz, nie masz tam nikogo oprócz y, trzech y, gości z drużyny, którzy mówią gdzieś tam, nadają na tych samych falach.
Tak, tak. Mhm.
Y, jeśli jedyna rzecz, po którą tam pojechałeś, czyli w tym wypadku granie w koszykówkę ci nie idzie, czy nie idzie tak, jak ty byś chciał, żeby szło, to po prostu pakujesz walizkę i wyjeżdżasz i, i jedziesz szukać szczęścia dalej.
Ale to miałem parę razy te- ten feeling w życiu, to właśnie, to właśnie o czym mówisz. Tylko jak byłem gdzieś, e, na przykład miałem jakieś zawody i musiałem zostać tydzień załóżmy w hotelu, gdzieś tam w, w Chinach, no i po prostu miałeś tydzień dla siebie, nie? To kurde, języka nie znasz generalnie, znaczy no akurat tam, bo tam, tam po angielsku ciężko też sobie dogadać, no ale generalnie takiego tego języka nie znasz, no i generalnie tak jesteś w obcym kraju, no nie ma co robić, nie?
Mhm.
To no dobra, tam jak ktoś chodzi na imprezę, to pójdzie sobie na imprezę, no ale tak na co dzień, no to wiesz, nie masz, jeśli, jeśli faktycznie nie masz właśnie partnerki, nie masz żony, nie masz dzieci, które jeśli ten to sprowadzisz i żyjesz normalnie, no to jest masakra, no to jesteś w obcym kraju sam, jak palec i no lipa, nie?
Mhm. Tak, tak, tak.
Pójdziesz do kolegi zagrać na playu czy na czymś, ale tak to
To tak, to prawda, że na dłuższą metę ile można chodzić na tą samą imprezę, ile można chodzić do tych samych czterech restauracji i na ten sam spacer dookoła bloku.
tak, tak, tak.
Ale nie ma co narzekać, bo są też plusy takich wyjazdów. No, nowa kultura, wiadomo, to jest też miecz gdzieś tam obusieczny.
Zgadza się.
Yy...
Znaczy są plusy, są minusy, nie? To też nie, że nie, że tutaj na narzekanie, nie, nie.
Tak, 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 tak. Nie, że gadamy, że wszystko jest źle.
No, <laughs> no wiadomo.
Oczywiście, że nie. Yy, natomiast yy, trzeba brać pod uwagę takie aspekty tej pracy, których yy, zwykli kibice na co dzień yy, nie widzą.
No,
Czyli tak jak mówię, te gdzieś tam podróże, wyjazdy, rodziny, nierodziny, święta. Yy, wiadomo, w telewizji to fajnie wygląda, bo yy, ligi polska, francuska, włoska, wszystkie są bardzo fajnie telewizyjnie opakowane. Natomiast te dwie godziny, które gdzieś tam ludzie oglądają w telewizji, to, to nie jest y, całe nasze życie.
tak, tak. A właśnie tu, tu fajny taki dodatek dorzucę, bo jak byłem w lutym w, w tym, w Mongolii, no to ja tam wychodzę i tam, tam też jest liga, tam też ściągają, ściągają gości z zagranicy, no i ktoś sobie przyjeżdża, nie?
Mhm.
A tam minus trzydzieści pięć stopni, nie? <laughs> I musisz dostosować.
No.
To jest masakra, no.
To właśnie a propos takich historii, to z Jeremiah Martinem ostatnio rozmawiałem.
Aha.
On teraz gra w Rosji. No to mówi, że sześć siedem dni, siedem miesięcy w roku to kurtka, <laughs> czapka i, i nie ma przebacz, nie?
No, no. Pod względem diety, czy ty masz jakieś, że faktycznie zwracasz uwagę bardzo na to, co jesz, liczysz jakąś kalorykę, czy nie? Czy raczej...
Kalorii nie liczę, ale zacząłem zwracać bardziej uwagę na to, co jem, też przez to, że mam dziewczynę, która bardzo dobrze o mnie dba.
Mhm.
<laughs> Że gdzieś tam zawsze jak przychodzę z treningu, czy wychodzę na trening, to jedzenie jest gotowe i przestałem jeść aż tak dużo słynnego pyszne kropka p l.
<laughs> Okej.
<laughs> A dużo, dużo wcinałeś? Jakieś pizzy, coś?
Bardzo dużo. Nie, ja po prostu pizzy może nie, ale bardzo dużo zamawiałem jedzenia.
Aha.
I gdzieś tam czułem, że to moje ciało nie jest, nie jest w stu procentach takie, jak powinno być. I faktycznie po zmianie jedzenia na takie domowe codziennie, wiadomo, nie codziennie te restauracje gdzieś tam raz, dwa razy w tygodniu się przytrafią, natomiast nie są już na porządku dziennym i czuję, że gdzieś tam to ma odzwierciedlenie na moją fizykę.
Mhm. Mhm. Wymarzony samochód.
Nie mam, bo właśnie to jest jedna z rzeczy, których nie mam wymarzonych, naprawdę.
A.
Auto do...
Ale interesujesz się w ogóle?
Nie, nie.
Okej, czyli masz...
Dopóki, dopóki jeździ i nie jest jakimś bardzo takim gdzieś tam starym autem, to nie ma dla mnie to większego znaczenia. Nie, nigdy nie miałem takiego pociągu do aut, ani...
Mhm.
Ale jakbym mógł jakieś...
Dobra, ale wolisz bardziej takie suwy wielkie, potężne, czy bardziej takie jakieś Ferrari, małe, fajne Lambo?
Tak, tak. Eee, wiem, że jakbym miał małe jakieś Lamborghini czy coś, to plecy by mi wysiadły po trzech przejażdżkach, więc właśnie wolę takie auta.
No, szczególnie we Wrocławiu. <laughs>
Tak, wolę takie auta, w którym siedzi się trochę, trochę wyżej. Dobry? Nizioł. Aha, super. Dzięki.
Otwieramy wrota.
Tak, to są właśnie takie momenty, że człowiekowi się ciepło na sercu robi. Pamiętam, jak wróciłem pierwszy mecz, graliśmy na hali Orbita, przegrany notabene, ale jak od razu wjechałem, to nawet nie musiałem się przedstawiać, bo pan, pan ochroniarz mnie pamiętał, więc są takie fajne chwile gdzieś tam w, w życiu sportowca.
Aha. Fajnie.
Widzimy się zaraz. Cześć, cześć, cześć.
Dzięki za spędzenie dnia ze mną. Mam nadzieję, że mecz Wam się podobał. Na całe szczęście wygraliśmy. Tak jak mówiłem, nie ma łatwych meczów. Do zobaczenia.